Debata to dobra forma dyskusji w prawdziwej demokracji, ale trzeba pamiętać o tym, że nie każdy tak samo słowo debata rozumie, a tym bardziej reguły, według których ma się ona odbywać. Podczas jednej z takich debat krewki niedoszły uczestnik debaty postanowił przypomnieć o sobie.
Pytanie, jakie miałem, brzmi, dlaczego tu nie ma polexitu?
Będzie w ostatniej naszej debacie za tydzień także polexit.
Bardzo się cieszę, drodzy Państwo. Jakub Perkowski, jestem kandydatem Polexitu z miejsca pierwszego, z okręgu numer 1. To jest lista numer 4. Państwo się mnie zupełnie tu nie spodziewaliście, ale nie wiem czemu zaoszczędziliście troszkę pieniędzy i nie kupiliście siódmego pulpiciku.
Ale tak jak powiedziałem, jesteśmy umówieni w kolejnej debacie.
Jeśli państwo, ja rozumiem, że jesteśmy umówieni w kolejnej debacie, ale ja rozumiem, ja doceniam pana.
Będzie pan Stanisław Żółtek gościem naszej debaty. Jasne.
I wiem, że w kolejnej debacie chcecie państwo wykluczyć inny komitet koalicyjny, inny komitet spośród tych, ponieważ nie dokupicie siódmego pulpitu.
Mhm. Tak jak powiedziałem, znaczy nie jesteśmy, jeżeli mogę, dobrze? Jeżeli mogę.
Uważam, że Polexit jest dokładnie takim samym pełnoprawnym uczestnikiem tej debaty publicznej.
Okej. Znakomicie. To pozwolę sobie teraz ja zabrać głos, dobrze? Jako gospodarz tej debaty, dobrze?
Tak?
Powiedziałem, że to jest debata z udziałem największych komitetów wyborczych, dobrze?
Największy. Na jakiej podstawie twierdzi,
I jest i pan prezes Korwin-Mikke, będzie też pan.
na jakiej podstawie twierdzi pan, że nie jesteśmy jednym z największych?
Znaczy nie jesteśmy medium publicznym i nie mamy obowiązków tutaj ustawowych.
Nie macie państwo żadnego obowiązku oprócz zachowania reguł demokracji wynikającej z konstytucji oraz macie państwo pełen obowiązek poszanować prawo dziennikarskie, równego dostępu do informacji.
To jest nasz wybór i te reguły demokracji uważam, że zachowujemy, bo w naszych debatach będą i pan prezes, i pan. Czy możemy już teraz poprosić o rozpoczęcie? Dobrze. Jasne. A czy możemy teraz już rozpocząć tę debatę?
Jeżeli państwo wyciszacie,
Czy będzie pan nam przeszkadzał w rozpoczęciu tej debaty?
poproszę o mikrofon i chętnie będę uczestniczył bez pulpitu.
W kolejnej debacie są państwo zaproszeni.
Nie potrzebuję tego pulpitu, drodzy państwo.
Nie wiem, czy tego zaproszenia, nie wiem, czy tego zaproszenia nie wycofamy.
Panie Robercie, pan jest człowiekiem lewicy. Sam pan ma świadomość, że wykluczanie kogokolwiek z jakiegokolwiek
Przepraszam.
Ma pan rację, ale
powodu jest absolutną aberracją.
Wie pan co? Skłaniam się coraz bardziej, żeby to zaproszenie wycofać, patrząc na pana
jest pan już umówiony, to pan przyjdzie następnym razem.
Proszę pana, to jest moje działanie, a nie pana Stanisława Żółtka.
zachowanie, bo chcemy... Rozumiem, rozumiem.
Ja biorę pełną odpowiedzialność za to, że tu jestem, ponieważ uważam, żeby
Rozumiem, jasne. Mhm. A ja biorę za siebie. Czy mogę pana teraz poprosić o opuszczenie studia, żebyśmy mogli tę debatę zacząć?
wszyscy widzowie mieli świadomość tego, że istnieje Komitet Wyborczy Polexit, jest na czwartym miejscu na liście i możecie państwo dla niego głosować, ponieważ tylko Komitet Polexit gwarantuje
Mhm. Okej, znakomicie. I za tydzień w naszej debacie będzie komitet Polexit. Super.
możliwość zachowania resztek polskiej suwerenności oraz odzyskania rangi Polski w Europie.
Jasne. Cieszę się, że miał pan okazję się zaprezentować. A teraz mogę pana prosić o opuszczenie studia?
Polexit to jest odbezpieczony pistolet przyłożony do głowy europejskim urzędnikom.
Dobrze. Jasne. Zdaje pan sobie sprawę, że nie mogę wobec pana siły użyć, co najwyżej siły perswazji.
My chcemy... Wiem, ja wiem, no bardzo, bardzo się... A ja mogę panu podać rękę?
Więc jeżeli...
Skoro pan jest taki miły, dlaczego pan mi nie podepnie mikroportu?
Oczywiście, ale... Dlatego, że w kolejnej debacie nie mam nawet stanowiska, nie jesteśmy na to dzisiaj gotowi.
Ale teraz w kolejnej debacie kogo pan wykluczy? Bo ja chciałbym, może teraz wylosujmy. Raz, dwa, trzy.
Nie.
Patryk jak? Pana nie ma na następnej debacie.
Nie. Znaczy, nie wiem, czy wie pan...
Raz, dwa, trzy. Pani też nie ma na następnej debacie.
Tu są przedstawiciele parlamentarnych komitetów. Tak, wie pan, co to jest parlament?
Parlamentarnych komitetów.
Wie pan, tak?
A czy pan Janusz Korwin-Mikke jest przedstawicielem komitetu?
Nie, dlatego nieparlamentarni są nie w każdej debacie. Taką mamy regułę, więc Jeżeli...
Rozumiem. Czyli Parlamentarni są ważniejsi. Drodzy Państwo, pamiętajcie, w demokracji jest tak, bo myśmy jeszcze nie startowali.
Tak, są ważniejsi, czy mają poparcie społeczne większe, tak. Znaczy, a teraz chcemy rozpocząć tę rozmowę. Zapraszam pana do opuszczenia studia, jasne?
Demokracja polega na tym, a jeśli tylko powiem coś, jeśli pan pozwoli, do widzów.
Możemy teraz... Ale...
Demokracja polega na tym, że jeżeli wybraliście rok temu, to znaczy, że ktoś, kto nie został wybrany rok temu, bo nie kandydował, nie ma prawa głosu.
Dobrze.
Tak wygląda, drodzy Państwo, demokracja w trzeciej RP.
Tak, tak wygląda demokracja.
Tu wyłonili, tu fatalnie wygląda demokracja, proszę pana.
Całkiem nieźle, myślę, że całkiem nieźle wygląda demokracja. A za tydzień będzie przedstawiciel też, jak rozumiem, Polexitu, jeżeli oczywiście, jeżeli pan opuści do studio i się do naszych reguł dostosuje, bo to my wyznaczamy te reguły.
Nas się nie da zamilczeć. Nas się nie da zamilczeć. Zróbmy przerwę.
Szanowny panie, pan próbuje
Dziękuję bardzo. Dobra.
Panie...
zrujnować tę debatę, którą państwo zorganizowali, zaprosili nas.
Nie, nie. Ja w tej chwili, drodzy Państwo, nie robię
Widzowie,
Dobrze, dobrze. Czy możemy się dogadać?
absolutnie nic innego.
Czy pan za tydzień jesteście, albo robimy tę debatę, a za tydzień są
robi pan performance.
Ja bardzo panu dziękuję za tę propozycję.
państwa przedstawiciele, albo nie.
Nie. I teraz, drodzy Państwo, ja w tej chwili,
Ona nie padła teraz, ona nie padła teraz. My się wcześniej umówiliśmy.
Ale w jakiej sytuacji stawia redaktora w ogóle?
ale z kim się pan umawiał?
Z panem Żółtkiem.
No, pośrednio z panem Żółtkiem, a nie bezpośrednio.
To trzeba z każdym u was się umówić? Jezu, nie, bo już naprawdę zaczyna...
Nie ma żadnego pisma od waszej, nie ma żadnego pisma z waszej redakcji.
Zaczyna to już irytować naprawdę. Jesteśmy umówieni z panem Żółtkiem za tydzień.
Ja powiem tylko jedną rzecz. Drodzy Państwo, ja właśnie wykorzystałem swój...
Panie prezesie, rozumiem, że pan przyszedł z panem. Czy możemy...
Nie, ja sam szedłem.
Tak więc uważajmy, z kim się zadajemy, bo w najmniej spodziewanym momencie możemy zostać zaskoczeni.